Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i dzisiaj postaram się być nieśmiertelnym graczem na Drop SMP. A jeżeli wy chcecie zagrać ze mną na tym serwerze, wejdźcie wszyscy w tym momencie na craftcube.pl, doładajcie sobie go do listy, wszędzie macie teraz ten adres IP, wbijajcie na tryb Drop SMP, nie wiem, Box PvP, Anarchia, nie wiem, Lifesteal, bawcie się dobrze, po prostu. A jeżeli chcecie wygrać rangę na serwerze, zostawcie w tym momencie lajka, ponieważ jeżeli pod tym filmem wbijecie 3,5 tysiąca lajków, nagram wam kolejny film z Drop SMP. A do tego, jeżeli zasubskrybujecie, czerwony przycisk musi być szary i napiszecie w komentarzu swój nick oraz tryb, na którym chcecie dostać rangę na serwerze craftcube.pl, będziecie mogli ją otrzymać. No, także oglądajcie do końca, buziaczek dla was. A i lista wspierających na ekranie. Dzięki, że mnie wspieracie, jesteście super, kocham was. Moi drodzy, pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób zostanę nieśmiertelny na Drop SMP. Już wam tłumaczę. Ogólnie w Minecrafcie da się zostać nieśmiertelnym na kilka sposobów. Żeby zostać nieśmiertelnym, wystarczy mieć item Totem of Undying. Chyba dobrze doczytałem, nie wiem, jakaś tłumacz, kurde, nie wiem, weź to ktoś, <laughs> jakąś Iwonę włącz.
Undying.
Moi drodzy, jeżeli macie taki totem, to sobie wkładacie go do ręki, musicie go zawsze mieć w ręce. Moi drodzy, macie go sobie w ręce, cyk, ja sobie załóżmy, nie wiem, ubiorę elytrę, moi drodzy, i jeżeli, moi drodzy, po prostu będziecie chcieli umrzeć, znaczy umrzeć, no po prostu będziecie umierać, i po prostu, czekajcie, mi nieco się wyszło. <laughs> Będziecie chcieli umrzeć, albo no po prostu ktoś będzie chciał was zabić, to macie drugą szansę i możecie chwilę jakby jeszcze pożyć, no jakby no nie umieracie, jakby stracicie całe HP, ale totem wam powoduje, chyba wiecie o tym, nie? <laughs> Moi drodzy, i sprawa wygląda tak, żeby zostać nieśmiertelnym, fajnie by było mieć dużo tych totemów. Czyli najlepiej całe EQ. Tylko że problem polega na tym, że zawsze musicie mieć go w ręce. Czyli, moi drodzy, możecie zrobić to tak, że na przykład sobie kliknąć tu i macie jeden w lewej ręce, jeden w prawej i moi drodzy, jakby no jesteście już teraz bardziej trochę nieśmiertelni. A to w ten sposób, że po prostu sobie po prostu lecicie, cyk, załóżmy, no nie wiem, umieracie, zaraz, jak widzicie, zbiło mi jeden totem, ale mam jeszcze jeden i jakby załóżmy, no nie wiem, jakby ktoś mnie bił, to jakby no od razu nie umrę. I zbiło mi dwa totemy, spoko. Ale moi drodzy, na serwerze u nas zostało na chwilę odblokowana pewna rzecz. A jest ją, moi drodzy, stakowanie totemów. I możecie, moi drodzy, zostać praktycznie nieśmiertelni przez to. Mamy, moi drodzy, trzy totemy i co nam to daje? Daje to nam to, że ja się właśnie tepnąłem na multikoncie. Bierzemy sobie miecz i, moi drodzy, ja załóżmy sobie zabijam siebie, cyk, zbijam jeden totem i od razu mam jakby drugi, cały czas mam drugi. I tak, moi drodzy, w kółko. I moi drodzy, wyobraźcie sobie, że mam 64 totemy w ręce, no jestem wtedy praktycznie no nieśmiertelny. Jest to, moi drodzy, jedna z najmocniejszych rzeczy w tym momencie na serwerze, która została odblokowana. Oczywiście zapraszam was na craftcube.pl, żebyście sobie testowali, czy dalej jest to odblokowane. Najprawdopodobniej nie, ale możecie spróbować. I moi drodzy, dzisiaj mam plan właśnie taki, żeby trochę zadziwić graczy, bo gracze o tym nie wiedzą. I to trochę wykorzystać. I zrobić im małego trolla, dlaczego tak naprawdę mam stakowane totemy i o co tutaj chodzi. Dobra, ja sobie już przyszykowałem mniej więcej EQ. Weźmy sobie, wykupmy jak najwięcej totemów, nie mam za dużo pieniędzy i to jest bardzo duży problem, ponieważ to nie stać mnie na za dużo tych totemów. Mogę ich trochę kupić, ale no dalej to nie jest dużo. Mam, moi drodzy, 13 totemów, także zajebiście. Dobra, przydałyby się pieniądze. Czekajcie. Moi drodzy, najlepszą opcją na zdobycie pieniędzy w szybki sposób jest niestety trochę oszustwo. Dobra, moi drodzy, ja to idę kupić, a nie wiem, widzimy się zaraz.
Żegnajcie moje 50 polskich pieniędzy. <laughs> Dobra, moi drodzy, ja już wykupiłem sobie 1 000 000 dolarów. Pytanie, czy już mamy. Okej, dobra, mam do odebrania, zajebiście. Dobra, moi drodzy, odbierałem, moi drodzy, 1 000 000 dolarów. Jestem w tym momencie bogaty. <laughs> Zajebiście, stać mnie, moi drodzy, na bardzo dużo totemów i, moi drodzy, przez to właśnie zostaję nieśmiertelny. Jestem ciekawy mega reakcji graczy w ogóle na to, co tutaj się odwali. Zestakuję ich, no nie wiem, chciałbym mieć ich na pewno ponad stack, żeby no być, no totalnie nieśmiertelnym. Kupuję po 16, żeby na pewno wszystkie otrzymać te totemy. Dobra, już mam stack, zajebiście. Ponad stack totemów, nie no widzowie, ja tak szczerze mogę tak naprawdę biegać bez seta i być nieśmiertelnym, no. <laughs> Nie no, reakcja graczy będzie niesamowita, tak mi się wydaje. Jak chcecie oczywiście, moi drodzy, więcej odcinków z Drop SMP, z takich akcji, zostawcie lajka, bardzo będzie mi miło, jak zostawicie. Subskrybujcie mnie i bądźcie super. A i napiszcie w komentarzu totem, to może będziecie mieli nawet większe szanse na wygranie rangi. O. Dobra widzowie, już mam strasznie dużo tych totemów, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby wykorzystać sobie wszystkie pieniądze na to. Jak widzicie, mam już ich, no prawie 4 staki. <laughs> Nie no, to już jestem i tak nieśmiertelny, no nie ma szans w ogóle, że ktoś mnie zabije, no ale dobra. Weźmy, wykorzystajmy jeszcze te jakieś, nie wiem, 100 tysięcy chociaż. Jak już wydałem 50 zł, to już niech coś będzie, w sumie to mój serwer, ale no wiecie. Dobra, moi drodzy, mamy strasznie bardzo dużo totemów. Wydaje mi się, że tyle starczy. Także weźmy je sobie oczywiście wszystkie do EQ i, moi drodzy, zacznijmy robić ludziom mindfucka. Potepajmy się do ludzi, zacznijmy co będą robić i czas kogoś, moi drodzy, zabić. C i TTPA, dobra, moi drodzy, tepamy się do pierwszej osoby. Jestem bardzo ciekawy, czy w ogóle przeżyję, czy... No nie, no raczej na pewno przeżyję, jestem nieśmiertelny. Kurde, fajnie być nieśmiertelnym w Minecrafcie, jeszcze z nim koks, to w sumie nic nie potrzebuję. Mam wszystko, czego potrzebuję, tak szczerze. Aha, okej, ziomek, no to mam, moi drodzy, lipę. Moi drodzy, mój... Nie użyłem totemu, moi drodzy. Nie użyłem emblematu wyjścia poza border. Ja pierdzielę, co ja mam teraz robić? Ej, moi drodzy, ziomek mi zrobił trapa. Dobra, na szczęście udało mi się jakoś uciec z perłą, ale raczej mi to nic nie daje. Kurde, nie mogę użyć tego walonego emblematu odporności na border, a jestem w borderze walonym. Nie no, powali mnie. O, użyło, użyło mi, widzowie. Jakim cudem mi użyło, zarąbiście. A ziomek mi uciekł niestety, kurde. Ale jakiś typ się do mnie tepa, także go sobie tepnijmy. Zobaczymy, czy będzie chciał tutaj się bić, czy jak on to widzi. <laughs> Jestem ciekawy, jakiego gracza będą mieli w ogóle mindfucka teraz, nie? Zaraz pójdziemy na spawna i za linię PvP i zobaczymy reakcję graczy, tak jak powiedziałem. O, ziomek się do mnie tepnął, cześć wariacie, co tam? Ty, rzucił mi jakieś diamenty w ogóle. Dobra, stary, ale ja tutaj jestem po to, żeby... Ja nawet ściągnę seta, ja nawet ściągnę seta. Chcę zobaczyć, czy to w ogóle będzie działało, bo tak szczerze dziwne by było, jakby to nie działało. Ty, czemu mnie nie chce zabić? O co tu chodzi? What the fuck? Stary, no dalej, bijemy się. Dobra, uwaga! Test, widzowie, czy to zadziała? Dobra, użyło mi totemu, dobra, zbija mi totemy cały czas, czyli działa. Dobra, bałem się, że mi to może nie działać, ale na szczęście jest okej. Dobra, ja i tak go, widzowie, zabiję, tak szczerze. Ja go, widzowie, zabiję. Uwaga! No on ma jedno serce, on się spali. Biedactwo. Dobra, użyłoby mu totemu. <laughs> Dobra, ja go biję, widzowie. On już wie, że ma przerąbane, nie? Rzuca mi w ogóle wszystkie itemy. Co jest, stary, z tobą? Nie no dawaj, no bijmy się. <laughs> Nie no, jak white packa niestety. No niestety, stary. No nie, nie zabijesz, miałem, stary, 4 staki totemów, no niestety. Umarłem już. <laughs> No nie, nie umarłeś.
Dobra, zbiję go trochę jeszcze do pół HP, zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. Raczej, moi drodzy, mu jest strasznie przykro, że umiera, nie? Ja to widzę, że mu jest strasznie przykro. No nie chcę go zabijać, widzowie, nie chcę go zabijać. Raczej nawet go nie zabiję, tylko po prostu zbiję mu. Okej, dobra, zostawiamy go, widzowie. On ma pół HP. Raczej powinien przeżyć. Nie! Nie przeżył! Moi drodzy, nie przeżył, niestety z tego powodu, bo się spalił, bo mu minął Fire Resistance. Oczywiście mu, moi drodzy, oddam itemy, żeby nie było mu przykro. Niech sobie to weźmie, nie ma problemu, stary, przykro mi. <laughs> Się cię zrobiło trochę. Dobra, idziemy na spawna, zobaczyć reakcję graczy, nie? Moi drodzy, wychodzę sobie bez seta na luziku. <laughs> Ja pierdzielę, no nie, no jako gracz nieśmiertelny, no nie mają ze mną szans po prostu ludzie. Ja tu mogę, moi drodzy, sobie być, bić. Okej, ziomek nie ucieknie, niestety, wariacie. Dobra, typy najlepsze są, które się na mnie rzucają. Ja mam 4 staki totemów, a oni próbują mnie zabić. To jest piękne. Dobra, to są jakieś Steve'ki, także sobie ich też na pewno zabijemy. <laughs> Ja, moi drodzy, bez seta, każdy będzie się na mnie rzucał najprawdopodobniej. Ale niestety, wariacie, no nie macie szans ze mną, no ja jestem nieśmiertelny, no. No nie, no ten błąd jest mega OP, nie? No jest mega OP, przyznam rację, że no tak szczerze, no nie są w stanie ludzie mnie po prostu zabić. Pod koniec odcinka zostawię wam totemy. Zostawię wam, moi drodzy, nie wiem, z pół staka totemów w skrzynce, także oglądajcie do końca uważnie, bo... O kurde, o kurde, dobra, co tu się odwala teraz? Ja pierdzielę, miałem cały ekran particlesów, ja w ogóle nic nie widzę, nie? <laughs> Ja nie mają na pewno niezłego mindfucka i zaraz w ogóle mi pół staka totemów mi zaraz padnie. Na szczęście mam ich dużo całkiem, ale ja się biję bez seta, to wszystko przez to, no ale chciałem im zrobić takiego mindfucka, nie? Dobra, ty, że oni mnie zaraz nie zabili, nie? Ej! Widzowie! Widzowie! Bo się trochę grubo zaczęło robić. Fuck, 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 fuck. Dobra, zestakowałem sobie następne totemy, ale... Ja pierdzielę, dobra, robi się grubo. Przyznam szczerze, że przez chwilę się zrobiło grubo, bo mnie tak napierdzielają, że to jest masakra. <laughs> Ja pierdzielę, widzowie, nie wiem, co robić. Ja pierdzielę, patrzcie, co tu się w ogóle odwala. Ja dostaję cały czas, patrzcie, jak mi totem, cały czas mi się totem pojawia. Ja pierdzielę, dobra, rzucam perłę. Ja zaraz stracę wszystkie moje totemy, no nie, no tak nie może być. <laughs> Ja powinienem znaleźć jakiegoś achievementa chyba, widzowie. O nie, o nie, o nie, złapał mnie. No dobra, może jestem nieśmiertelny, ale nie jestem wcale jakimś gigaszefem, który może zabijać ludzi. Dobra, uciekłem, widzowie. A, jednak nie. Ja pierdzielę, jak on mi zbija te totemy. Dobra, rzucam perły cały czas. Kurde, jakim cudem on tak szybko w ogóle wie, gdzie ja jestem? Dobra, próbuję się pododać do góry. Okej, raczej bez lipy, chyba uciekłem. Zajebiście. Nie no, grubo było przez chwilę, tak szczerze. Ziomek się pyta, czy mnie zabili. Nie. <laughs> Czekam, aż ktoś mi zrobi, widzowie, pułapkę.
Taką, na którą stalagmity spadają. Moi drodzy, jakiś ziomek w ogóle sobie tu płynie łódką. Jestem ciekawy, jaka będzie jego reakcja na to, że ja tutaj sobie po prostu idę. Pytanie, czy ja go dogonię. Dobra, weźmy go, hitnijmy. Dobra, uwaga, moi drodzy. Hitam go, hitam go, widzowie. Uwaga, on pewnie myśli, że jestem sobie zwykłym Steve'kiem. No niestety nie, bo mam stack totemów <laughs> ponad. Dobra, on chyba już wie, widzowie. Dobra, zbijmy mu totem, zbijmy mu, widzowie, totem. Dobra, uwaga, czy mu zbiję? Zbiję mu totem. On chyba już nie ma niestety totemów. <laughs> Nie ma ich tyle na pewno co ja. Uderzmy go z tego miecza. Zatruty sztylet, moi drodzy, jest tak OP na tym serwerze. O fuck, co się wydarzyło. Dobra, rzućmy tu perłę. On w ogóle nic nie pisze na czacie, to mnie trochę zastanawia. Ty, uciekł mi, widzowie, nie wiem jakim cudem. No nic, tepamy się dalej. Dobra, ziomek mnie tepa, jestem ciekawy mega jego reakcji. <laughs> Już słyszę, jak mnie napierdziela. O kurde, dobra, tu jest jakaś gruba. O fuck. Ja totemy przecież. Ja pierdzielę, było przez chwilę blisko, nie? Dobra, mam 64 totemy, niech oni chętnie sobie mnie biją, nie ma problemu, możecie mnie bić. Ja i tak jestem praktycznie nieśmiertelny. Dobra, jednak nie wiem, czy jestem tutaj nieśmiertelny, chyba wolę założyć tego seta. Moi drodzy, jednak zmieniłem zdanie i... Nie do końca może jestem nieśmiertelny. <laughs> Bez seta jednak chyba nie mogę tak kozaczyć. Dobra, uwaga stary, dawaj gin, no. Próbuję go jeszcze. Fuck, dobra, tu jest w ogóle jakiś gracz. Oni mi cały czas zbijają te totemy, ale oni nie wiedzą, że nie mają ze mną szans, tak szczerze. Okej, chodź tutaj. Dobra, uwaga widzowie, chyba go zabijemy. Dobra, on ma 6 HP, uwaga. Dobra, on mi cały czas zbija te totemy, no to jest masakra, nie? Ja mogę się bić w nieskończoność, on raczej nie. Dobra, uwaga widzowie, czy go zabiję? O, to jest pytanie. Ja pierdzielę, dobra, to jest taka bitka w jednej kratce. On dalej nie ma mindfucka w ogóle, o co chodzi, nie? Mnie to zastanawia, jak to jest możliwe, że on w ogóle nic nie napisał jeszcze na czacie. Myśli chyba, że jest jakiś gigaszefem, bo no niestety nie jesteś, wariacie. Dobra, no ja pierdzielę, czy on może zginąć? Ile on ma tych koksów? Dobra, nie, to jest bitka w nieskończoność, no nie chce mi się. Dobra, zaczynam uciekać po prostu, bo mi się nawet nie chce z nim bić, to trwa w nieskończoność. Jestem ciekawy, czy on myśli, że mnie zabije. Niestety, z tego co widzę, on myśli, że mnie zabije. No niestety, wariacie, mnie nie zabijesz, stary, ja... Dobra, nie wiem, no wyrzucam seta, no. Moi drodzy, wyrzucam seta, żeby pokazać mu, że jestem tak naprawdę nieśmiertelny i może po prostu go wystraszę tym. <laughs> Nie, on, widzowie, chyba nie chce odpuścić, chyba się naprawdę na mnie napalił i to chyba strasznie widać. Nie no, stary, weź mnie zostaw. <laughs> Nie no, ja nie mogę. O, dobra, poszedł sobie chyba. A nie, wpadł do lawy, co za debil. No nie, on myślał, że mnie zabije, no ale no nie uda ci się, wariacie. Jakiś gracz się w ogóle do mnie tepnął, więc znowu wpisałem typa, coś zobaczymy. Okej, on nie ma żadnych itemów, jestem ciekawy, czy będzie chciał mnie tutaj zabić, czy coś. Okej, nawet mnie nie chce zabić, nie wiem, o co mu chodzi totalnie. <laughs> Ty, widzowie, dlaczego mnie nie chce bić? Przecież ja nie mam żadnych itemów na sobie. Ja pierdzielę, czajcie ziomka, że on nie chce mnie... Ty, jak on zniknął, what the fuck? Ty, ziomek normalnie skoczył do łódki i zniknął. What the fuck? Ja nie wiem co... O, dobra, jest jednak. Dobra, próbuję go napierdzielać, ale nie wiem w sumie, czy to warto, bo on nic nie ma, trochę mi go przykro mi, jak on nic nie ma. No nie, on chyba zginie w ogóle. Dobra, masz koksa, stary, bo ty zginiesz, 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 stary. Dobra, na szczęście uratowałem go, no nie chcę go bić, ale co mam zrobić? No nie, on mi zbija po prostu totemy, no. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Co tam? <laughs> Jestem nieśmiertelny.
Dobrze, jak tam? No spoko, stary. Ja bym chciał, żeby mnie bił, no ale no chyba nie chcę. Bóg na totemy? <laughs> Myślę, że jest Bóg na totemy, no załóżmy, że tak. Napiszmy tak. Mogę ci sprzedać. Jak dasz killa. Jestem ciekawy, czy będzie chciał mi, moi drodzy, oddać ten. Wiem, już go odkryliśmy. A, okej, bo oni jakby też o tym mogą tego używać. Okej. Myślałem, że już nie wiedzą. No nic, widzowie. Tak zostałem nieśmiertelny na serwerze. Mogę tak naprawdę używać wszystkiego. I pójdziemy jeszcze sobie na spawna. Są też jacyś gracze. Kurde, halo, halo, halo. Chciałem cię zabić. Fajnie, dzięki. Mystery boxik. Fajnie. W ogóle otwórzmy sobie może te mystery boxy, bo ciekawe czy coś z nich nam dropnie. O, jest, moi drodzy, jakiś gracz. <laughs> No nie, no stary. No bij, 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 no. Możesz sobie mnie bić, nie ma problemu. <laughs> Ty, ale... O kurde. Ty, bo mi zaraz... Bo mi zaraz... Bo mi zaraz... Dobra, bez lipy, udało się. Moi drodzy, to było tyle z tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej filmów, zostawcie oczywiście lajka, subskrypcję z dzwonem, wbijajcie na CraftCube'a i nie wiem, co my jeszcze możecie wbijać. <laughs> On ma strasznego mindfucka, napisał XD na czacie, XD. <laughs> Już mnie przestał bić, bo już wie, że nie ma po prostu szans. No, to było na tyle, moi drodzy, trzymajcie się, cześć. Nie, dobra, on dalej próbuje. On dalej próbuje, widzowie. Próbuje sił, niech próbuje, nie ma problemu. <laughs> Debile.